Strażniku, jesteś potrzebny w piramidzie świata tronowego. Wzgardzeni wpadli w szał po śmierci ucznia świadka, Rulka. Chcą odebrać nam piramidę i użyć jej mocy do przyjęcia świata tronowego dla siebie. To ostatnia desperacka próba wygrania bitwy, którą już przegrali. Dopilnuj, aby to się nie zmieniło. Wzgardzeni po raz kolejny wycofali się z piramidy. Na pewno znów się przydasz, jeśli powrócą. Nie odchodź. Piramida skrywa jeszcze wiele sekretów. Ta informacja może się okazać przydatna w nadchodzącej walce ze świadkiem. Nie opóźniaj tego.
Odwrócona. Odpowiedni tytuł dla kogoś, kto stawia świat na głowie. Gdybym wciąż był niewtajemniczony, broniłbym swoich pozycji. Wbiłbym oczy w niebo i patrzył na dwa słońca mojej Lubre. Jedno zawsze ukryte w cieniu, drugie zawsze cudownie błękitne. W nich ujrzałem głupotę naszego gatunku. Strach przed czymś, co uznawaliśmy za ważniejsze od nas. I wiarę, która dawała nam siłę. Z niebieskiego słońca czerpaliśmy naszą moc. Proste odwrócenie tej mocy złamało je na pół. Wyłączyło. I Lubre umarła. Wtedy tego nie wiedziałem, ale to było konieczne. A teraz, gdy uwięziła mnie Savathun, znów będzie to konieczne. Mój świadku, niezależnie od tego, czy przetrwam zdradę Savathun, czy nie, odwrócona doprowadzi nas do celu. Wszystkich nas czeka ostateczna otchłań. Kiedy stałem nad urwiskiem, obserwując, jak jedyny znany mi świat zapada się pod własnym ciężarem, byłem przygotowany na splendor otchłani wieczności. Ale ty mnie wyróżniłeś, świadku. Uwolniłeś mnie od świata, który mnie uwięził. Sprawiłeś, że ujrzałem ostateczną prawdę, której sam nigdy bym nie dostrzegł. To, kim byłem, co osiągnąłem, w co wierzyłem na mojej planecie Lubre, Nie miało absolutnie żadnego znaczenia. Zachowałem ten mural nie jako bezwartościowe i sentymentalne wspomnienie tego, co straciłem, ale przeciwnie, tego, co zyskałem. Moc, dostrzeganie powszechnej trywialności, kontrola nad uniwersalnymi nićmi losu. Za to wszystko jestem po wsze czasy wdzięczny, mój świadku. Marionetki, każde z nich, do ostatniego kryla, do ostatniego sługi roju. Kiedyś wierzyłem w wyższe powołanie, jak oni, ale ty o tym wiesz. Uratowałeś mnie przed tym. Wieczne uznanie to jedynie kropla w morzu tego, co jestem ci winien za twoje dary. Wiem, miałeś nadzieję, że Kryl też to zobaczy. Próbowaliśmy naprawdę, ale musieliśmy im pozwolić trochę się postarać. Wszystko przez wiarę, że wreszcie odnaleźli cel. Dała im siłę, by podbić opresyjny świat ojczysty. Jak inaczej mieli urosnąć? Ale to oni opłakują swoją stratę, nie my. Będziemy dalej iść do przodu. Czeka nas wielki cel, mój świadku. To twoja nieskończona mądrość, mój świadku, doprowadziła mnie do wielkiego morza tej planety i zmierzenia się z tym, co wydawało się nie do pokonania. Wpoiłeś mi prawdziwe zrozumienie nieokiełznanej dominacji. Nie dla przyjemności, ale jako środek osiągnięcia absolutnej ostateczności. Udało mi się dotrzeć do istoty znanej niektórym jako Lewiatan. Była ze mną absolutnie szczera. Odwróć się od głębi, siewco strachu, powiedziała. Wiem, czego szukasz. Prąc dalej, utoniesz. Nie tonę, przemówiłem nieposłusznym językiem. W jednej nieskończonej jednostce czasu, w jednej dłoni trzymałem żebro tej bestii, a drugą odpychałem okaleczony kadłub. Powstaje.
Zdobywca. Tak mnie nazywali. Słyszałem to słowo wiele razy, kierowane w moją stronę nie z podziwem, ale ze złością. Nie jestem zdobywcą, odpowiadałem wesoło. A kimże zatem? Pytali. Nic im nie mówiłem, mój świadku. Tak jak mnie łaskawie nauczyłeś, pokażę im. Tak jak to robiłem w nikczemnej kryjówce umierających z głodu bogów czerwi. Nie zapomnę smrodu ich gnijącego mięsa, ani tego, jak się kulili, gdy się zbliżałem. Wkrótce zobaczyli, że nie trzeba się mnie bać. W końcu pozostawiłem im jedynie obietnicę pokoju. A oni w zamian stali się narzędziem spełnienia naszego celu. Absolutnej ostateczności. Gdy odchodziłem, wlokąc za sobą ich protoplastę, dało się słyszeć, jak szeptali z respektem: pogromca.